Siemaneczko widzowie, dzisiaj skamujemy sobie chłopa na Huge Pegasusa, a dokładnie na nie wiem, czy go ma, ale no okej. Jednak jeszcze przed chwilą pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, bo małymi kroczkami zbliżamy się do czterystu tysięcy, a bez ciebie się to nie uda, więc to chyba wiesz co robić. Oprócz tego nie zapomnij wejść na moją grupę Discord, do której link masz w opisie. Ja już się przynudzam i zaczynajmy. Ej, bo słyszałem, że ty masz Huge Pegasusa, czy to prawda, czy nie?
No mam, mam.
A chciałbyś się wytradować coś za niego ten?
No jeżeli mi złożysz dobrą ofertę, to oczywiście, że tak.
No to dawaj, ale w ogóle tutaj obok ciebie lata, patrzcie jaki kozacki, co jest? Skąd ty w ogóle go masz? Bo było trzeba licytować coś takiego.
Mm, No, wylicytowałem. Się powodzi w życiu, jestem bananem ogółem.
Chyba coś tam ukradłeś mamie z portfela, tak mi się wydaje.
Nie, ja jestem self-made.
No nie, ukradłeś mamie, to wiem. Ja, ja, ja to powiem twojej mamie.
Nie no, no zaraz twojej powiem, zaraz twojej powiem i tyle.
Ja to powiem twojej mamie, wiesz o tym?
Się skończy granie w Roblox.
No dawaj tego trade'a, już nie, już nie gadaj. Ej, to jest, to jest to?
Dobra, z magnetem.
Pega...
No to.
Galaxy, Galaxy Fos Pegasus.
No tak, on się tak nazywa.
Nie, on się faktycznie nazywa Pegasus. Ej, to jest na poważnie legit, czy nie?
Wycy- Wylicytowany.
No to nie wiem, a co by cię interesowało? Go taki huge pumpkin? Coś takiego byś chciał?
No może być.
A coś jeszcze, bo to chyba nie jest tak samo rzadkie.
No i gemy, i gemy bym chciał.
To akceptuję.
Akceptuję również. Okej.
Okej, dzięki za tradzika. Wiesz, że ten nowy Pegasus nie jest w ogóle tyle warty, co huge pumpkin i na tobie zyskałem?
Dobrze, to w takim razie ja się z tobą żegnam.
Patrzcie widzowie.
Fajnie, że...
Ej, czekaj, czekaj! Czemu to jest Galaxy Fox? E, widzowie, wyszedł. Dzwonię do niego na D C, żeby wrócił. Ej, jesteś... Ej, co ty zrobiłeś? To nie jest Pegasus legitny, oskamowałeś mnie.
No jest, nie, no znowu, to jest legitny. Tak naprawdę zostałeś wkręcony tutaj Hubert Urbański, y, Radio R M F F M, proszę wybrać safe od jeden do dziesięciu.
Siódmy.
E, Gratulacje, wszystkie numery od jeden do sześciu i później od ośmiu do dziesięciu zawierały zwrot Huge Pumpkina, a ty niestety wybrałeś numer siedem, który zawiera dziesięć gemów. Gratulacje dla ciebie!
Chłopie, idę do lasu i nagrałem na ciebie film, ale jak tego teraz tego nie oddasz.
O nie, boję się, dobra, oddaję, oddaję, trzymaj.
No i to mi się podoba, chodź tu.
Dobra, to dawaj ready.
Okej, klikaj.
Ale nie, nie banuj mnie, nie pobij mnie, dobra?
Nie pobijecie, okej.
Dobra.
No i tutaj dziękuję, wszystko się zgadza. Jak widzicie, wszystko się zakończyło szczęśliwie, każdy dostał swoje pety, a tutaj sobie biega ten chłop. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, mam dla was przygotowany konkurs o takiego peta. Więc jak tobie podoba się ten pet i chciałeś go dostać, to zostaw suba. I nie zapomnij o subie u każdego z ekipy, link w opisie. I między innymi trzeba słuchać tego tutaj pana za mną. I to byłby już koniec, żegnam się z wami, bye jajo.